Uwielbiam ją. Ona tu jest.
Ja tego nie będę obcinał.
Dzień dobry.
<laughs> Więc odcinek zaczyna. Ja uwielbiam ją, ona tu jest. I w końcu jest dzień dobry, no. Tak, no to witamy na SG.
Tak.
Siedzimy u Verteza, kotlet biegniemy za siebie. A mi się tam chunk nie załadował.
Pytam. Czy najpierw po skrzynki?
Nie, ja znam większość skrzynek tutaj.
Ja też.
Nie, ty biegasz z Chestfinderem.
Nie, nie. Nie teraz.
A ja na modach.
Nie mam żadnego moda, bo mam Magic Launcher, na którym mam twoją paczkę, tą, wiesz?
No ja właśnie mam teraz flansa.
I tyle. I fajna. Cię obserwuję.
Ja na flansie teraz jadę właśnie. <laughs> I wpieprzam tiktaki z Biedronki.
Pycha.
Miętowe.
Pyszne. Czy jedziemy w tamtą szybę? Tak?
Tam. Jak patrzysz na książki, to tak troszeczkę z lewej. No nieważne, no biegnij, no.
A, tu się skacze?
Tak.
Au. Ja widzę skrzynkę. Au, au, ale mi laguje, stary.
Ale mam 3 strzały.
Chodź tu. Tu się wydaje fajnie, co nie? Ej, Manchester. A braciszek?
<laughs>
Kamil?
Gdzie ty jesteś?
Ła!
Ale serio, gdzie ty jesteś?
No uciekam, bo jestem na powierzchni i mnie koleś goni. Ciebie walło, nie macie.
Jak mnie nie ma? Jestem.
No nie macie.
Jestem, no jak cholera, biegam tu przecież, nie? O, jeszcze żyjesz.
Tak, żyję, ale mnie gonią.
Jak zwykle. <laughs> Nic nowego.
Mam buty, hełm, trochę jedzenia, więcej jedzenia.
Tak kuźwa, masz się czym pochwalić.
Nie wiem, co mam tu robić, więc idę popełnić samobójstwo.
Private. Ja biegam po statku. Bridge. Na mostek idę.
Goddammit, spierdzielać stąd.
O ty, na mostku są dwie skrzynki. Na tym statku. I crafting.
Widzę cię, stary!
Ja mam tylko strzałę do obrony. Więc właśnie. Ej, no to nie biegnij tutaj z tym złotym.
Ja mam PP. Au. Zaraz wracam.
Tak jak widzimy, kotleciarz już zginął. I mnie zostawił samego.
No i już jestem.
Zginąłeś, zostawiłeś mnie samego, no wal się.
My nie mieliśmy sojuszu i tak bym cię zabił.
<laughs> No.
Sorry?
Jakbyś miał czym.
Nic nie słyszeliście?
Tak, na początku filmu też nic nie słyszeliście.
<laughs>
Adam nam teraz ładnie zaśpiewa, prawda?
Nie. Niestety, moi fani będą musieli czekać. Mogę zrobić special.
I teraz spamujemy ludzie wszyscy w komentarzach, tak? Kotlet zaśpiewaj, kotlet zaśpiewaj.
Tak, mogę zrobić special. 25 widzów. He.
Na ile?
Co?
<laughs> U mnie zaśpiewasz na ile widzów? 25?
No właśnie, o to mi chodzi. <laughs>
No to może.
A masz 15, co nie?
18.
Ja, szpan. Musicie zasubskrybować, będzie 19. Nie, żartuję, subujecie. Powiedziałbym coś, ale na wizji nie wypada. <laughs>
Co?
Nieważne.
To mnie zdziwiło. Gościu mi rzucił jabłka. Co on myślał, że ja go zostawię?
Ja...
Ej, tak naprawdę on nie ma nic. A ucieka przede mną. O fuck! Żelazno-złoty.
Ona to wie, że porwę ją. W sercu schowam. Nie?
Ja ten odcinek wyemituję przed 25 widzami.
Patrz.
Bo dzisiaj jest niedziela, a to pójdzie we wtorek.
Nie będę śpiewał przy...
Chyba uciekłem mu.
Nagrywaj Happy Wheels. Będziesz pan.
Wszyscy nagrywają.
No tak, tak samo wszyscy nagrywają Minecrafta.
No, wszyscy wszystko nagrywają.
Czekaj, muszę tutaj. Napiszę Minecraft. Okej?
Gdzie?
Na YouTubie?
Minecraft. <laughs>
Aha, że tu napiszesz. No tak.
No bo koleś... Ten koleś kręci, kręci i żegna się. No, tak więc kończymy. I do zobaczenia w kolejnym odcinku przygód z Minecraft. Ty rozwaliło mnie. Au.
No i co? Po co ja się tu ciągnąłem? Na jakąś śniegowe gówno. A dobra, już wiem. Żeby mnie nie zauważyło to, co tam biega na dole. Fuck! Fuck!
Tak, Kamil ma 18 widzów.
Fuck.
Chyba pomylił wyświetlenia z widzami. <laughs>
Wyświetleń to ja mam prawie 1000.
Tak. Bo nazywasz filmiki porno. <laughs>
To dlatego ty tak to oglądasz.
Albo w tagach dajesz. Albo w tagach dajesz ten porno. I się dziwisz, że masz tyle wyświetleń.
Ty moich tagów chyba w życiu nie widziałeś.
Vertez SKKF madzik89 89.
Nie.
Wow.
Co kurwa, Aro jestem, który taguje reklamę. U niego najlepszy tag to było nie czytaj tagów.
U kogo?
Ara pod reklamą. Pusta skrzynka. Ile jeszcze jest tych ludzi?
Albo w tagach.
7 osób.
Ludzie otagował filmik koleś jakieś tam Magic versus i tak dalej. I co w opisie filmiku dał? Nie zwracaj uwagi na tagi. No i wypisał wszystkie.
No widzisz. Teraz przynajmniej tagów nie wyświetla, bo kiedyś to wyświetlało tagi. Skrzyneczka. Wyczyszczona. Dupa. O, widzę kogoś. Ta, biegam z drewnianym mieczem.
No i komentarze do tego filmiku, co koleś się żegnał, mówiąc przygód z Minecraft.
Były zupełnie różne, nie? Bo to jest tak... Bo wiesz, duża większość Polaków, nie będę wyrażał tutaj swoich poglądów.
Czyli od tego momentu wyrażasz swoje poglądy, mów dalej.
Nie, nie wyrażam.
Tak, bo zawsze jak mówisz i nie wyrażasz.
Ale dużo kolegów tak naprawdę to 14 24 mojej klasy.
Ty wiesz, co jest pod tym miastem?
Lubi kanapki.
Adam, ty byłeś kiedyś pod tym miastem?
Nie. Skraszował mi Minecrafta ten serwer. Nie gram już tu.
Jak zobaczysz, jak ja wrzucę film, to weź ty go obejrzyj.
<laughs> Nie, nie oglądam cię.
Skoro nie wiesz, co tu jest pod miastem.
Będzie zasubskrybowanego, ale cię nie oglądam. <laughs> Hehe, żartuję, czasem oglądam. Kiedy nie mam zupełnie nic do roboty.
Tak, to dzisiaj wrzuciłem newsletter. Co o nim napisałem?
Nie mam pojęcia.
No właśnie.
Nie śledzę cię. Czy jestem pedofilem? Nie odpowiadaj.
Dobrze, że uprzedziłeś. Tak, jesteś pedofilem.
<laughs> Dobra. Nie jestem pedofilem. Jeszcze nic takiego nie zrobiłem.
Powiedział Adam, który tylko ciągle mówi o rzeczach typu, nie wiem, zgwałcę cię, albo takie różne, no, każdy sobie sam dopowie.
Seks?
To jedno z najczęstszych powiedzeń Adama Cichego, pseudonim Kotleciarz.
No tak, dzień dobry. Ha. Ja uwielbiam go.
Ja uwielbiam go, to już widzimy, jakie on ma poglądy seksualne.
On tutaj jest i kręci dla mnie.
<laughs> Skoro śpiewa ja uwielbiam go. Siedzę pod ziemią i rozpalam ognisko na śniegu.
Ja uwielbiam go. On tutaj jest i kręci dla mnie.
Dla ciebie.
<laughs> Filmiki. I to była chyba piosenka Krzamy, która zwyciężyła w konkursie SKKF.
Fajnie, bo zapalniczka się przydaje.
Przepraszam. Jeżeli słyszałeś.
W ogóle.
To dobrze. Odpaliłem YouTube'a i tak wyszło.
No to co, to będzie takie krótkie SG. Bo mi się nie chce Minecraft odpalić.
Ja zaraz idę na obiad, więc to będzie bardzo szybkie SG.
Tak. A, i może spróbujemy po raz drugi nagrać Counter-Strike'a. Ale może, bo jest w Counter-Strike'u 2D tryb full screen.
Tak, i Kamil nagrywał na full screen i Adam zaraz powie coś więcej.
I tak, Kamil postanowił nagrać na full screen, żeby nie było widać pulpitu. I gramy, gramy, po pół godziny skończyliśmy nagrywać. I co się okazało? Że nie nagrywa w full screenie, nagrało tylko pulpit. Więc próbujemy pogrzebać w internecie, poszukiwać programów, albo w tym programie, co Kamil nagrywa w Camtasia. Spróbujemy jakichś opcji poszukać.
Nie, właściwie chyba jak ja wezmę w oknie, to powinno dobrze nagrywać, bo mogę sobie, wiesz, nie zrobić na full, tylko sobie mogę.
Program, który ma nagrywać.
No, custom.
Tak. No to...
Nagrywałeś kiedyś Camtasią?
Tak. Spróbujemy właśnie nagrać. Tak więc... Cóż.
No, tylko że ja niestety mam złą wiadomość.
Konkretnie.
Ja jestem do 16.
Kłamiesz. <laughs> Tak.
Nie. Dlatego lepiej dobrze rozplanuj czas. A ja zrobię to samo.
Będziesz.
Co?
Później już nie będziesz.
Nie. Mam się uczyć.
Ja też. <laughs>
<laughs> Tobie to i tak nic nie pomoże. Więc po co się będziesz uczył?
Dobrze. Powiedziałem, że mam. A nie, że będę.
No. Wiesz, ja mam. I no, coś mi się wydaje, że chyba będę. Ludzie mnie rozwalają swoją głupotą. Zostawił ktoś itemy w skrzynce. To chyba nawet ja, podczas ostatniego SG.
Nie, one się nie zapisują.
Chyba że się zbugowało. Dobra, ja chcę zginąć, bo idę na obiad.
No to skocz!
Nie, chcę zginąć z honorem.
To skocz! W lawę!
Tam są pioruny. Będzie deathmatch. Na śmierć i życie.
Tak. Zaraz sobie testament będzie spisywał.
O, już widzę debila. Nawet dwóch. Chyba jakiś sojusz. Zaraz napiszę na czacie do Verteza.
Tak. A my nie mieliśmy sojuszu. Nie, nie mieliśmy, miałem cię zarząć.
No właśnie.
Tylko że mi uciekłeś!
Mnie zabił ktoś złoty? Złoty myku?
Się mnie pytasz?
No.
A bo ja wiem.
Nie, bo mówiłeś, nie prowadź do mnie tego złotego.
Odrobinę złota miał i odrobinę żelaza. Ej!
Tak.
Zostały dwie osoby.
Ty i...
I ja tego drugiego ciula widzę. On z żelaznym mnie nie może zabić.
Ale ja się jeszcze nie przedstawiłem, ja jestem kotleciarz.
Chyba padłem. Przegrałem.
Właśnie.
Tak, no to teraz, <laughs> jak już padłem, ale byłem drugi. To teraz się żegna Kamilkime i...
Kotleciarz, który się przedstawił.
To teraz się już żegnasz. Cię muszę zmartwić.
Cześć!